Cześć, witajcie, a dzisiaj zapraszam Was do mojej krótkiej recenzji najnowszych słuchawek Sony ULT Wear. Sony ULT Wear, czyli właściwie nowa propozycja, jeśli chodzi o słuchawki od no chyba jednej z najbardziej znanych marek, jeśli chodzi o tą sekcję. Powiem Wam tak, w tym materiale właściwie krótko chciałbym Wam powiedzieć o moich takich doświadczeniach po już przeszło dwutygodniowym okresie testowania. Powiem Wam tak, słuchawki naprawdę robią robotę. Przede wszystkim jeśli chodzi o ich design, oczywiście to jest już kwestia gustu, jednym mogą się podobać większe, mniejsze, natomiast są to oczywiście słuchawki nauszne, świetnie leżą na głowie, oczywiście mamy multum jakichś takich gąbeczek, skóropodobnych powiedzmy materiałów, dzięki czemu na przykład nasze uszy, właściwie nasza głowa się totalnie nie męczy, kiedy te słuchawki mamy na głowie. No i do tego oczywiście słuchawki są jak najbardziej bardzo dobrze wykonane, tak więc tutaj problemów, jeżeli chodzi o jakieś tam niedopasowania, niespasowania, raczej moim zdaniem nawet w przyszłości nie będzie. Jest tutaj naprawdę bardzo dobrze. Przede wszystkim słuchawki oczywiście oferują nam naprawdę świetny dźwięk. Natomiast ja tutaj muszę zaznaczyć, że raczej one są skierowane dla osób, które po prostu lubią bas. Lubią dużo basu, zresztą mamy tutaj też właśnie ten najnowszy tryb Alt od Sony. Mamy właściwie dwa tryby tego właściwie Alta, no i oczywiście możemy go po prostu wyłączyć. I generalnie chodzi o to, aby tutaj rzeczywiście maksymalnie podkręcić bas i rzeczywiście te słuchawki naprawdę robią to bardzo dobrze. Ja powiem Wam uczciwie, mimo że bas lubię, to raczej na tym pierwszym poziomie tego Alta słuchałem, aniżeli na drugim, bo na drugim poziomie rzeczywiście ten bas jest mega, mega dudniący. Słuchawki zresztą są bardzo głośne, tak więc no jeśli ktoś już naprawdę ten bas lubi, to z pewnością tutaj będzie z tego zadowolony. Natomiast mi ten pierwszy poziom Alta wystarczył. No i z drugiej strony muszę Wam powiedzieć, że naprawdę jakość dźwięku jest tutaj świetna. Oczywiście to nie są słuchawki już takie powiedzmy typowo studyjne z klasy cenowej, właściwie z półki cenowej za 3-4 tysiące, bo one kosztują 899, właściwie coś tam do 900 zł. Mam nadzieję, że jakieś promocje się pojawią. Natomiast no, są to słuchawki powiedzmy już z tej półki takiej bardziej pro, niemniej jednak raczej skierowane dla osób, które po prostu cenią sobie właśnie bas, słuchają muzyki głównie mainstreamowej i tak dalej. No i oczywiście chcą mieć słuchawki, które zdecydowanie będą trzymały długo na baterii, bo Sony deklaruje, że jest to do 30 godzin odtwarzania na jednym naładowaniu i rzeczywiście mogę to potwierdzić, oczywiście przez 30 godzin muzyki nie słuchałem za każdym razem, natomiast ładowałem słuchawki średnio co 4-5 dni, a słuchałem właściwie na dobrą sprawę po kilka godzin dziennie utworów i to różnych, tak więc tutaj jeżeli chodzi o czas pracy, raczej bym się o to nie martwił. No i dodatkowo dostajemy też jeszcze etui ochronne, tak więc jeżeli jedziemy gdzieś, wkładamy po prostu w tym etui słuchawki sobie do plecaka i na przykład już wtedy wiemy, że im się nic tam nie stanie. W zestawie rzecz jasna kabel do ładowania oraz nawet złącze na jacka, tak więc, a właściwie kabel po prostu jackowy, słuchawki też mają to złącze na jacka, tak więc również możemy sobie te słuchawki podpiąć na przykład przewodowo do komputera czy jakiegoś innego urządzenia, które właśnie to złącze ma. Tak więc generalnie podsumowując, powiem Wam tak, naprawdę słuchawki świetne, moim zdaniem naprawdę genialny wybór dla osób, które lubią bas i chcą po prostu mieć go w formie Słuchawek właściwie, bo rzecz jasna, wiadomo, możemy sobie kupić głośnik i tak dalej, ale jeżeli na przykład dużo podróżujemy albo po prostu nie zawsze możemy sobie puścić muzykę z głośnika na cały regulator, no to tutaj takie słuchawki, wydaje mi się, będą świetną opcją. Oczywiście właściwie standardem jest to, że mamy tutaj najnowszy Bluetooth na ten moment, jaki jest. Oczywiście mamy tryb ANC, to też warto wspomnieć. To zresztą w słuchawkach Sony zawsze działało bardzo dobrze, tak więc to wygłuszenie jest tutaj bardzo mocno. Oczywiście możemy go włączyć, wyłączyć. No i jest aplikacja, w aplikacji możemy już sobie tam bardziej skorygować profil naszego dźwięku. Niemniej jednak ja na tych standardowych ustawieniach naprawdę czułem się świetnie i powiem Wam szczerze, że słuchawki naprawdę są bardzo, bardzo dobre i szczerze powiedziawszy, no trudno będzie mi się po tych testach z nimi rozstawać, kiedy będę musiał je już odesłać do producenta. Tak więc tyle, jeżeli chodzi o tą recenzję. Mam nadzieję, że oczywiście się podobała i była pomocna. Jeśli macie jakieś pytania, śmiało piszcie w komentarzu. Jeśli film Wam się podobał, zostawcie pod nim łapkę w górę. Jeśli chcecie być na bieżąco, subskrybujcie mój kanał. Ja za dzisiaj Wam bardzo dziękuję i do zobaczenia, usłyszenia w kolejnych filmach.